O nie. O nie, tylko nie to. Są blisko. Ale muszę wystrzelić wszystko, co mam, bo takie są zasady. Musi mi zostać tylko jedna kula. To jest właśnie Jack Sparrow Challenge, część druga. A nie, nie dostrzelę chyba stąd, patrzcie. A nie, jednak dostał. <laughs> Idzie w moją stronę. Okej. O nie, on przeżył. Wow, nie! W mordę jeża. O kurde, drugi. Ja dostałem dopiero co. Mam jedną kulę. Muszę się wyleczyć. Nie mam leczenia, mam lunetę. Tak, lunetę sobie wziąłem, bo stwierdziłem, że, że tak, że to jest dopuszczalne. Kurde. Tu jest boss. Ja chrzanie. Dobra, nie jest najgorzej. <laughs> Znaczy tak, powiem szczerze, że dopiero co, jakiś czas temu mm, grałem sobie właśnie, no po prostu rozgrywkę i natknąłem się na pusty serwer, więc jest nadzieja, jest nadzieja, że będzie mało ludzi. A co za tym idzie, że będzie jakaś szansa na ich zaskoczenie, bo może stwierdzą, że okej, nikogo więcej nie ma na serwerze, to... Ale muszę wystrzelić wszystko, co mam.
Muszę wystrzelić wszystko.
To jesteśmy bezpieczni i zaczną robić bossa, ja nieopatrznie wbiegnę im na plecy z szablą, pozabijam wszystkich i challenge zostanie wreszcie zakończony pomyślnie, bo jak zapewne pamiętacie, poprzednim razem nie do końca się to udało. Czy to była lanca? Lanca czy nie? Raczej nie mam co liczyć na pusty serwer. <laughs> Boss jest na biało, to jest najzabawniejsze. Więc wiecie co? Ja chyba zacznę powoli go robić. Ale ewidentnie dostałem strzała, ewidentnie ktoś był na dokach. O, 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 właśnie, zaczyna się. Na co mi ta szabla? <laughs> Na co mi ta szabla? Na co mi ten rewolwer z jedną kulą? No nic. Jakoś sobie musimy dać radę. Jack Sparrow dał sobie radę, to i my sobie damy, nie? Dobra, tylko nie jest chyba dobry pomysł, żeby iść akurat tędy, bo tam się mogą zrespić goście, więc nie, nie będę szedł tędy, pójdę tędy. Okej. Już pierwsza eksplozja. Wydaje mi się, że to był cmentarz. Lanca na cmentarzu, więc oleję sobie zbieranie wskazówek. wskazówek.
Dobra. Nieważne. No niech to szlak. Musiałem stracić ten cholerny pasek. Nie lubię mieć małego paska na końcu. Naprawdę nie lubię. Nie, i on tu biegnie. Sukinsyn, no. A nie, to za wysokie, okej. Okay. Ech, dobra, przeżyłem. O, pijawy się nie dostały do środka. Uff, dobrze, dobrze. Okej, strzały mamy gdzieś tam. Na kaplicy. Możliwe, że tam już jest ekipa. Tam zapewne jest boss. Dobra, biegnie. O, nie, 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 nie. Czy to jest Portricker? Aj, no to jest Portricker, ale... Fuck, nie, dlaczego? O, okej, okay, tu jest przejście. Jest pancerny. Tam jest drugi. <laughs> Nie dostanę się tam, choćbym nie wiem jak bardzo chciał. No nie wiem, nie wiem, jak to zrobić, jak to... O, co to zombie zrobiło? Czy ono biegnie na mnie? Aha. Ta, jakim cudem? O, pułapki. Jest pancerny. Ja nie wiem, jakie oni mają uzbrojenie w ogóle, no. Więcej pułapek. Podniósł. O nie. Tylko czekam, aż ktoś mnie przeskanuje przez tą ścianę. Dobra, do chrzanu tam nie dam się przeskanować. O nie, tylko nie to. Wróciłem w to samo miejsce. Sprawdzają, dobra.
Obaj użyli umiejętności. Ryzykuję. What the fuck? No to pięknie. Jolo. Gdzie on jest? Gdzie jest drugi? Jest tam. On dalej siedzi w środku. Tylko jestem na hita, więc jeżeli nawet zbiorę to cholerne bounty. O. Okej. Co on, co on zrobił?
That's got to be the best pirate I've ever seen. So it would seem.
Spokój, tylko spokój. Tylko spokój nas może uratować, bo oto udało się wreszcie zakończyć Jack Sparrow Challenge pozytywnie. Augusta, zwykły conversion pistol. Co my tu mamy? O kurczę, oni byli wcale nie lepiej uzbrojeni niż ja, więc no cóż. Dobrze jest, dobrze jest, po prostu dobrze. Spadamy do wyjścia. A, okej, wyjście jest po drugiej stronie mapy, więc zanim ja to zrobię, to... O nie. O jasna cholera, nie, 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 nie. Dobra, wiecie co? Z- zmiana planów. Podniesiemy Augustę. Yy, nie mogę wziąć żadnej kuli do rewolweru, ale przynajmniej mamy mm, pociski w, w Winfieldzie. Mm, goście nadchodzą. O nie.
Myślałem, że zginę. No nie, nie, nie. Spadaj. No będzie, będzie wojna, będzie wojna, to nie ma, nie ma wyjścia. Ja mam jakiegoś gównianego Winfielda i zero pocisków w moim potężnym. Mam przynajmniej dwadzieścia jeden pocisków w Winfieldzie, więc... Ale to będzie wojna, nie ma wyjścia, nie? Dobra, spróbuję się dostać na cmentarz. O, już tu są i to bardzo blisko. Nie, tu jest jeden typ.